Kolejnym najsłabszym ogniwem najprawdopodobniej będzie Ania, która jednak przeżywa bardzo ten swój występ.
Wysyłajcie SMS-owe kody spod harnasiowych kapsli, a możecie wylądować na pucharze! Tak! Brawacja pozwoju!
Co godzinę nagroda.
Jeśli samotnie wychowujesz dziecko i nie wiesz, jakie świadczenia ci przysługują, lub po prostu twojej rodzinie potrzebna jest pomoc finansowa, powiemy ci, jak ją zdobyć. Tylko w Fakcie omawiamy rodzaje świadczeń rodzinnych. Wyjaśniamy, komu przysługują, jak je zdobyć. Komu świadczenia rodzinne? Codziennie w Fakcie. Akcja pod patronatem Ministerstwa Polityki Społecznej.
Zbieraj promocyjne nakrętki z butelek Coca-Coli i wymień na jednego z miliona pomocników Świętego Mikołaja. Elfika Chrapcia, Smykusia albo Wesołka. Czekoladki Malaga w prezencie od producenta słodyczy Wawel dla pierwszych 50 tysięcy osób, które odbiorą 3 elfiki naraz. Poczuj magię świąt.
McCain raz, dwa, trzy frytki. Zawsze złociste z piekarnika. Chrupiące na zewnątrz i puszyste w środku. Smażone smakują równie doskonale.
Uwaga! Jeżeli czujesz, że twoje gardło jest podrażnione, spróbuj Hallsa. Cukierek na gardło, numer 1 na świecie.
Uwaga!
Już, już wychodzę, a gdzie ta spinka? Jaka ci rano witaminka? I na dodatek z Ciechocinka przyjeżdża twoja nudna kuzynka. Jaka ci rano witaminka?
Witaminka. Zdrowe podejście do codzienności. I jak?
Sprężyste loki i pielęgnacja. Nowość Nivea Haircare. Linia podkreślająca skręt fal i loków. Z aloesem sprawdzonym w pielęgnacji skóry nadaje Twoim lokom wspaniały kształt.
Jak ty to robisz? Po prostu wiem, jak je pielęgnować. Nivea Haircare. Poczuj dotyk wyjątkowej pielęgnacji.
Ja jak wiele matek ufam Vibovitowi, ponieważ chcę, by moje dzieci rosły zdrowo i były odporne na choroby. Maluchowi podaję Vibovit Bobas, by zdrowo się rozwijał. Juniorowi podaję Vibovit Junior, by wzmocnić jego odporność. A najstarszemu Vibovit musujący, by rósł silny i zdrowy.
Jestem spokojna, bo wiem, że Vibovit to preparat wielowitaminowy opracowany przez lekarzy specjalistów, dostosowany do potrzeb dzieci w każdym wieku, nawet tych z alergią. Vibovit. Dla zdrowia Twojego dziecka.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią na opakowaniu bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
W sklepach Komfort wielka wyprzedaż. Panele i wykładziny nawet 30% taniej.
Dzień dobry. Dzień dobry panu.
Chciałbym wiedzieć, ile kosztuje minuta rozmowy samych swoich.
Nie powiem panu, bo i tak mi pan nie uwierzy.
Uwierzę, uwierzę. Proszę powiedzieć.
Jest to najniższa stawka na rynku.
Ale ile kosztuje minuta rozmowy?
Minuta rozmowy w samych swoich kosztuje 27 groszy.
Nie wierzę.
Sami swoi. Niewiarygodnie tania telefonia komórkowa.
A wie pan, ile kosztuje zestaw mini? 15,99, z czego 13 zł jest na rozmowy.
Nie.
Tyle się ostatnio mówi o emeryturach, a ja wybrałem najlepszą emeryturę. Superkapitał w Amplico AIG Life.
Wybierz prywatny plan inwestycyjny w Amplico AIG Life. Super wybór, super kapitał.
Tylko teraz świąteczna niespodzianka dla całej rodziny. 2 litry za 4 zł i 99 groszy. Poczuj magię świąt.
Potrzebujesz szybko pieniędzy? 500 zł? 1000, a może dużo więcej? Zadzwoń po pożyczkę do banku BPH. Jeden podpis, bez poręczycieli i pieniądze dostajesz od ręki. A raty? Są naprawdę niewielkie. Pożyczka od ręki dla każdego. Zadzwoń lub odwiedź jeden z 500 oddziałów Banku BPH. Bank BPH. Bank indywidualnych rozwiązań.
Dziś na Wspólnej.
Jest żonaty? Nie, nie jest. No to dlaczego? Wiesz co, z tego i tak nic nie będzie, więc nie mów. Ale skoro nie jest żonaty, to ja nie rozumiem. Basia, przestań! Nie możesz mi pomóc.
Dzień dobry.
Dzień dobry. To chodzi o niego? To był ksiądz naszej parafii. <laughs> Przepraszam, no.
Na Wspólnej. Dziś o 21:00 w TVN.
Trzecia runda. Zamiast 6000 zainkasowaliście na razie 5100.